Akrobatyka jest podstawą każdej dyscypliny sportowej. Poprawia kondycję fizyczną, jak również zdolności motoryczne, takie jak gibkość, szybkość i koordynację ruchową. Uczy dyscypliny i wymaga skupienia. Jest niezwykle widowiskowa. Polega na łączeniu ciekawych kombinacji skoków, figur i tańca. W naszej szkole uczniowie akrobatykę trenują na co dzień pod okiem wykwalifikowanej kadry na profesjonalnym sprzęcie. Chcesz się poczuć wyjątkowo? Zapraszamy do wyjątkowej szkoły. Zapraszamy do SMS Tychy.